Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary.
Siemano, siemano i z tej strony Mexicano. Oj, u was też tak zimowo? Bo tutaj wychodzi na to, że ta zima wcale nie ma zamiaru odpuścić. Wręcz przeciwnie, prawie codziennie pada śnieg. Ale temperatura nie jest wysoka, bo jest w granicach zera, więc to wszystko <clears throat> pewnie w trakcie dnia zamieni się w błoto pośniegowe. Witam serdecznie. Dzisiaj mamy środę. Dzisiaj wyprawa do Białegostoku, wyprawa w odwiedziny do mamy, z którą jest naprawdę dobry kontakt. I cóż mogę powiedzieć, no jedziemy, zobaczymy, jak tam dworzec P K P w Białymstoku. Przy okazji jeszcze muszę załatwić z dwie, trzy sprawy osobiste. <coughs> Także dzień zabiegany. Dzień zabiegany, ale to nic. <coughs> Sypią. Nawet tutaj. To rzadki widok, powiem wam. Rzadki widok, że sypią tutaj. To zazwyczaj jest, kurde, ślizgawica. Także dzień trochę zabiegany, ale w domu na pewno będziemy. O i cóż mogę jeszcze wam powiedzieć, no kurde. Yy, pff, powiem tak, bo wybuchła strasznie burza, nie wiem nawet czy mnie widać w tym, w tych ciemnościach. Wybuchła strasznie burza o ten wywiad w Open Mind, yy, o moje wystąpienie. Ja tak do końca bym tego wywiadem nie nazwał, ale, ale niech będzie, bo innego określenia nie ma, no to niech będzie, że wywiad. Ja uważam, słuchajcie, ja uważam jedno. Uważam jedno, że promowanie, promowanie bądź też um, dobra, niech będzie promowanie, może za duże słowo. No ale dobra. Prośba o wywiad <clears throat> przez Open Mind osoby, w przypadku moim, e, która, która wyszła z nałogu, która podniosła się z dna, wcale nie uważam za kompromitujące. Bardziej za kompromitujące uważałbym, jakby się brało na wywiad osobę, która nie do końca ma poukładane w głowie. Myślę, że to by było bardziej kompromitujące. Natomiast jeżeli Open Mind bierze na wywiad osobę, e, która, jakby nie patrzeć w moim przypadku, w przypadku po przejściach i to po dużych, z, z bardzo e, dużym problemem, bo nałóg alkoholowy jest problemem ogromnym i ci, co trochę coś na ten temat wiedzą, to e, wiedzą, jak nikły procent wychodzi e, z tego bagna. Więc w takim przypadku, w moim przypadku, osobę, e, która, która jednak podniosła się z kolan, dała sobie radę, potrafiła zrobić prawo jazdy, jakoś się, powiedzmy, ustatkowała w tym życiu, e, poukładała sprawy rodzinne. No, nie uważam to za, za złe, jak niektórzy uważają. Wręcz myślę, że takie osoby, którym się udało, którym się udało wyjść z jakiegokolwiek nałogu, e, powinno się promować, bo myślę, że mogą dużo powiedzieć na, na przykład na temat e, nałogu ku przestrodze. Więc, <clears throat> więc ja uważam, że Open Mind bardzo dobrze zrobiło i, i propsuje na pewno takie zachowanie, ponieważ, ponieważ dlatego, że, tak jak powiedziałem wcześniej, uważam, że e, osoby, które, które, którym udało się podnieść z kolan z jakiegokolwiek nałogu, czy to będzie alkoholizm, czy to będzie narkomania, czy to będzie e, związany nałóg e, z hazardem, bo taki też istnieje, e, że propagowanie i, i takich osób, którym się udało z tego gówna wyjść, jest całkiem spoko i, i nie rozumiem bólu dupy niektórych. I to tyle. A my jedziemy, jedziemy do mamy, do Białegostoku. Jedziemy w odwiedziny. No i jeszcze trochę poganiamy <clears throat> po mieście. A tutaj pada deszcz ze śniegiem. <clears throat> I powiem wam, że zaraz te okulary będą do przetarcia albo w ogóle będą zdjęte, ale najpierw jak zwykle do sklepu po jakieś pączki na drogę, <clears throat> po jakiś napój. I spotkamy się pewnie w pociągu, o ile nie będzie tłoku, bo ostatnio w tych pociągach są tłoki. O, dowiemy się też ile, ile wzrósł koszt biletu. E, ostatnio płaciłem siedemnaście, siedemnaście sześćdziesiąt w jedną stronę. Zobaczymy, ile w tym roku. Tfu, kurwa, ile teraz. Wróć! Ile teraz kosztuje Ale z tego, co patrzyłem, to z dwóch dyszek chyba nie zejdziemy. Także żegnam się na chwilę z wami. <coughs> Zejdziemy do sklepu i, i spotkamy się, o ile nie będzie tłoku w pociągu, albo, albo spotkamy się dopiero w Białymstoku. Pozdrawiam. Zakupy, słuchajcie, zrobione. Pączki, Coca-Cola oczywiście, jak żeby inaczej. I pierwsza niespodzianka już jaką widzę, to dzisiaj nie jedziemy chyba pociągiem. Dzisiaj chyba autokary zamiast pociągu. Ja pierniczę. No dobra. Co ma być, to będzie. Pojedziemy autokarem. Widzicie? Podstawione trzy autokary. Więc prawdopodobnie będziemy jechać autokarem. Pociągu nie ma. Nie ma śladu po pociągu. Nie wiem, czy dobrze widać. No cóż. Bywa i tak. Ajajajajajajaj. Taka to niespodzianka poranna na wizytację w Białymstoku. Mam nadzieję, że zdążę. No cóż, no to nie spotkamy się jednak w pociągu.